Siema Mireczki. Zauważyliście pewną zależność? Wszyscy mówią, że nauczycielki to lenie, ale teraz popatrzcie na poważnie. Sięgnijcie pamięcią do swoich nauczycielek. Ile z nich ma jakiekolwiek ambicje? Ambicje, czyli nie dawanie korków, sprawdzanie matur i inne gówno, tylko faktyczne ambicje. Może 5-10% rzeczywiście może o sobie powiedzieć, że ma jakieś wyższe cele. A reszta jest zajęta siedzeniem na dupie, BTW nie najlepszej, i czytaniem na głos podręcznika, prezentacji czy innego gówna po to, żeby znowu potem czytać więcej podręcznika podczas płakania i narzekanie, jacy to wy jesteście kurwa głupi i nikt was nie będzie chciał do pracy. Takie chciwe bydle z inteligencją równą hajsownika uważa się na dodatek, że za nie wiadomo kurwa jaki kaganek oświaty, myśląc, że wszystko jej się należy. Zapytajcie innych pracowniczek, jakie mają ambicje. Odpowiedzi udzieli ci ponad 90%. Nawet te jebane toksyczne psycholożki będą się znały na statystyce, zaburzeniach czy innym freudowskim gównie. Dziewczyny po polibudzie będą znały się na MATLABie czy innym AutoCADzie. Duża część będzie się interesowała nauką, regularnie będzie czytać nowe magazyny, by być w danej dziedzinie lepszą. A nauczycielki? <laughs> No kurwa, zapytaj, co robią poza nauczaniem.
Ja udzielam korków, no ja sprawdzam matury, no ja sram psa jak sra.
No kurwa. Czasami jakaś odpowie:
biorę klasę na wychowawstwa.
Zapytasz, o, chcesz pomóc im się rozwijać, masz jakieś kwalifikacje, żeby pomóc im w rozwiązywaniu problemów. Tak? Cokolwiek.
Nie, dostaję dodatek za to.
Jeszcze inna belferka powie:
prowadzę zajęcia wyrównawcze.
Zapytasz, kształcisz się w tym kierunku? Pomagasz uczniom specjalnej troski? Może fascynują cię zaburzenia poznawcze?
Nie, lubię po prostu dostać dodatkowe pieniądze za uczenie głupków.
No ja pierdolę. Spójrzcie nawet na profile na Facebooku starszych kobiet. Normalne zawody. Wypowiadają się na tematy polityczne, religijne, filozoficzne. Interesują się wieloma rzeczami na tematy wokół nich. A stare nauczycielki? Lajkują milion stron z psami, kotami, kwiatami i innym chujstwem. Co ani je w żaden sposób nie rozwija, ani nie zmusza do jakiegokolwiek myślenia. Czy nauczycielki to w 90% przypadków głupie kubły na pensję bez ambicji, które kombinują tylko jak upieprzyć ucznia jeden, żeby uczeń dwa się nie dowiedział? Pozdrawiam i zapraszam do dyskusji w komentarzach.